Momencie, kiedy ten kryzys, kryzys zdrowotny, przekształca się na naszych oczach w kryzys finansowy, kryzys gospodarczy, gospodarczo-społeczny, tak ważne jest to, żeby zapewnić maksymalne możliwe dla budżetu, a minimalne konieczne dla przedsiębiorców i dla pracowników mechanizmy przetrwania. Zapewnić maksymalne możliwe dla budżetu, a minimalne dla przedsiębiorców i dla pracowników mechanizmy przetrwania.
Konfederacja, wolność i niepodległość.